Panowie, jedziemy z tym chlebusiem pysznymuszym, lecimy, kurde. Ja pierdzielę, chłopie, siedemnaście złotych wygrywa X Wintero, no nie wierzę, jaki to jest farcioch, jaki to jest farcioch, kozak odcinek xtony, no witam serdecznie, zgłaszaj się na e-mail. I co, widzowie, wy, wszystkie wygrane zostały wysłane, może w kolejnym filmie wam pokażę i będzie naprawdę cudownie, więc zgłaszać się ktoś jeszcze nie zgłosił, a tak to wszystko na bieżąco, kto się zgłosił, wysłane. Elo! Zapraszam na ten potężny film! O kurwa, pierdolę, siemano, od tego co kurwa godu! Witam serdecznie, Tony z tej strony, elo, trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, kurwa dwieście zero. Siema, siema widzowie, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Lecimy z tematem dzisiaj konkretny challenge'ik. Zrobi wrażenie! sześć sześćdziesiąt dzisiaj do wygrania, mamy naprawdę dużo e, dla ciebie e, miejsca na kebaba. Czekaj, odświeżę sobie stronę, bo coś mi się myszka kurwa tu ładuje, nie wiem gość co jest. Nowy event wkrótce, dalej zbieraj punkty. Dobra, punkty będą zbierane gościu, żeby nie było, będzie kurde bardzo miło. No i co? Lecimy, sześć sześćdziesiąt, zaczynamy od darmowej skrzynki, można jak najbardziej, zobacz, wiesz, że scena darmową skrzynkę. Myślę, że darmowa skrzynka nam tutaj pomoże. Otwórzmy sobie taką darmową skrzynkę brązową, dwudziesty, yy, dwudziesty któryś tam tego typu yy, rzeczy. Yy, dwudziesty, kurde, yy, jak to się nazywa? Brązową, brązową, kurde, lecimy, nie? Brązowa skrzyneczka wjedzie na rejon. I dwadzieścia osiem Gieta. Let's go to the moon. Więc git. Dobra, mamy już siedem złotych prawie. E, widzowie, zapraszam na konkurs na kosę, kurde, bo jeszcze się nie rozwiązał, aż dziwne, jestem w szoku. Zobaczcie, siedemnaście osób w konkursie na kosę, dwadzieścia złotych można wpłacić. Ktoś tu jest z was? Jeżeli ktoś jest w konkursie na kosę, to fajnie jakbyście napisali komentarzyk: siema mordo, jestem w konkursie na kosę i robi to wrażenie. Ja chcę Blue Steela Good Knife'a, gościu, mainowy. Tak napiszcie, a i będzie naprawdę solidnie, fantastycznie i w ogóle fajnie. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy. Ja dzisiaj mam taki sposób, żeby robić coś takiego, na przykład cobblestone'a jednego na cztery osoby i pyknąć sobie i spróbować po prostu z tego kurde kosę zrobić, nie? Wiesz, o co chodzi, mordo? Wiesz, kurwa mordo, o co chodzi? No, kot xtony se użyj elegancko i wiesz. Kurwo, to niemiecka. No wygrał, złoty trzydzieści sześć, ale chuj mu na matule, bo powiem szczerze, to nie jest żadna cena, to nie jest żadna cena. Tra Lucky Teddy, Lucky Teddy, bracie, Underdog, będziemy sobie tak zmieniać bitewki, zobaczymy jak to wyjdzie, widzowie. A ja was zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ subskrypcja kanału robi kurna wrażenie, a Tony wygrywa sześć siedemdziesiąt sześć, no jest pięknie, jest pięknie, utwórz podobną bitwę. Teraz robimy klasika, cztery osoby, zobaczymy, czy Tony będzie wygrywał, zobaczymy.
Dyszkę już mamy. Tony kolejny win. Tony wygrywa pięć złotych, już mamy piętnaście. Kurde, jak to się mnoży. Robimy kolejną bitwę. Teraz Underdog. Zobaczymy, czy Tony będzie wygrywał. A czemu nie? Można jak najbardziej. Zróbmy tą kosę w końcu na case hugu. sześćdziesiąt cztery centy. Tony znowu wygrywa pięć złotych. <laughs> Maszynka do robienia kasy, witam. Tony z tej strony, whatever. Dobra, zobaczmy, czy dalej będzie się udawać. Tak fajnie. Boty w szoku, nie? Boty w szoku. Oj, teraz to średnio to widzę, średnio to widzę. No niestety przegraliśmy, ale to nie była wygrana najlepsza. Dobra. E, bawimy się dalej, panowie, bawimy się dalej. Zobaczymy, robimy szybkie bitwy, zobaczmy, jak to wyjdzie. Na razie jesteśmy, kurde, na plus. siedemnaście złotych już mamy, więc jest, kurde, git. No i co? Kurde, no widzisz, bracie malinowy? Nie siada, nie siada, ale spokojnie. Możemy tutaj, e, możemy na dwie skrzynki zrobić. Tak, można jak najbardziej. Teraz klasika. Classic, y, my friend. Ty, śmieszna, śmieszna, śmieszna opcja, nie? Śmieszna opcja, bo tu wjeżdżają bitwy cały czas. Tony, pięćdziesiąt dwa cenciochy. I Tony. Tony zgarnia tą bitwę. pięć dwadzieścia cztery, pięknie. Tutaj dwie skrzynki. Już mamy dwie dyszki z sześciu złotych. Widzicie, jestem kurde koksem. Dobra, więc lecimy dalej. Underdog. Dwie skrzyneczki Lucky Teddy. Lucky Teddy to, powiem szczerze, robi wrażenie. Oby dalej tak szło nam, panowie. Oby tak dalej nam szło, panowie. Złoty czterdzieści osiem źle jest. Jest bardzo źle. Jest tragicznie. Kurde, ton, ale byś zgarnął kasiory, jakbyś wygrał. Kurczaczki. Dobra, to pod, potru, potrójna staweczka, potrójna staweczka. Klasik wjeżdża na rejon. Uwaga, widzowie, co mogę wam powiedzieć? Nagrody zostały wysłane dla was wszystkich. Nagrody zostały wysłane dla was wszystkich, więc jest naprawdę fantastycznie, fajnie i ciekawie. Zachęcam, kurde, do subskrybowania kanału e, i brania udziału w konkursach, bo wszystko jest wysłane. Orzesz ty daku! Orzesz ty daku, gościu. Dobra, zrobimy jeszcze jedną bitwę, jak nie wyjdzie, to pomyślimy coś innego. Underdog, teraz, tak? Dobrze mówię? Underdog, no, dobra. Lecimy z bitwą. Dawaj nerdy, kurde, wygrywamy tutaj kasiorę. No, słabo zaczęliśmy. Chyba już się sposób zepsuł nam troszeczkę. Troszeczkę się chyba zepsuł sposób. Złoty sześćdziesiąt, jeszcze ten nerdzioch jakby trafił coś lepszego, no ale niestety nerd wygrywa. Wygrał sześć dziewięćdziesiąt sześć. Okej, tak się chcecie bawić z Tonym malinowym, to zobaczymy, czy, czy, czy dacie radę na takie tego typu rzeczy. Dodamy wszystkie skrzynki takie o, tego typu, do powiedzmy, żebyśmy mieli jeszcze bufor na jedną skrzynkę, dwanaście dwadzieścia, to osiemdziesiąt groszy nam zostanie. Kurde.
Lucky Teddy musi być dwa razy. Dobra, to robimy coś takiego. Buforinko i teraz był Underdog to Classicas. Classicos wjeżdża na rejon, mordo. Classicos wjeżdża na rejon. No, także nagrody wszystkie wysłane widzowie i, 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 i w miarę jest na bieżąco, w miarę jest na bieżąco. Tony w końcu się postara, zasiadł, powysyłał nagrody. Kto dostał nagrodę, chwalić się w komentarzu. A, grubo, grubo, kurna. Dawaj, Tony, jedzie z tematem, dawaj z tego breda byś trafił coś dobrego, mordo. dwa dwadzieścia, no nie jest za kolorowo. Złoty sześćdziesiąt cztery, dobrze, Tony, rozwalaj, rozwalaj frajerów bity. dwadzieścia cztery centy, kurde. Bliziutko wszyscy są. O, Negewek za siedemdziesiąt dwa cenciochy. Wygra, wygra, kurde, co za troll. Ty, pięć złotych, Tony, Tony, Tony. Siema, siema, siema. Pięknie. Trzy dyszki, widzowie. No to robimy teraz bitwę za trzy dyszki. To już może troszeczkę y, skrzyneczki inne. Takie gdzieś za, za trzy złote. Tak, o, coś takiego, gościu. Y, tak jest, będzie dobrze. trzydzieści jeden złoty i dwanaście groszy. O, widzisz, takie rzeczy tutaj. Dobra, Vertigo razy dwa. Zobaczymy, ostatnia bitwa. Underdog. Teraz lecimy. Zobaczymy, czy się uda. Panowie, jedziemy z tematem. Kurde, kosa będzie robiona. Coś czuję, że dzisiaj kosa będzie robiona. Ja to czuję, ja to wiem, gościu. Ja to czuję, ja to wiem, kurde bela. No, to nie byle co taka bitwa. <laughs> No, milordzie. Milordzie, kurde bela. Milordzie, to nie byle co. <laughs> Od tego co godu. Od tego co godu. Wow, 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 wow. O ty kurna, gościu, Batmanku, musisz przegrać bitwę, bo ja muszę wygrać i kosę mieć. Batmanku, Batmanku, przegraj bitwę, u, u, u. Bo nie, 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 why you do that, kurwo niemiecka, what the girl. Botbuła wygrał, ale ten co trafił Batmanek, sto dwadzieścia siedem złotych, patrzcie, jakbyśmy to mieli, to prawie by była kosa już. Ja pierdzielę. Nie no, szok i niedowierzanie, widzę w trzy niebieskie jeże. Yy, widzowie, naprawdę jest grubo, jest grubo. Także pozdro sześćset widzowie i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Używajcie kodu i, i bierzcie udział w konkursach. Elowejna!
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy